No już jest.
Ale jesteś czarny.
Jo pierdolę. Jak bambariła wyglądasz.
O, patyki będziemy mieli.
Zbieraj gruz, będziemy wpierdalać.
Ja mam kutasa, kurwa.
Dobra, zapierdalamy przez świat. Aki to znaczy jaki?
Kurwa, kreper.
Kawałek mortadeli tam jest, to też sobie zjeść.
Zresztą Marcin, już mortadelę jadł.
Co to jest mortadela?
O kurwa.
<laughs>
Taki pies.
O, nie, to ja nie lubię.
Że na tym prze- przeżyjemy.
Kurwa, strzelają do mnie! Raz, dwa, trzy, wpierdol dostajesz ty. Jakby to był jakiś creeper omen.
O kurwa, mały gej. Nie, podpalił mnie. To jest skurwysyn. Taki właśnie jesteś, dwulicowy i fałszywy. Fiut do szczania jesteś. I just wanna rock. I just wanna rock.
A, a, a.
<laughs> Krzycz trypson. Krówki. O, szmaty. Gdzie ty jesteś, kutafonie?
Po pierwsze,
A no, jesteś gejem. Tan, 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 tara, tara, ta, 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 ta.
ja potrzebuję... Aha, okej.
Tak zjadłem sobie coś, ale nie chce mi się gryźć.
Okay. Zjadłem coś, ale nie chce mi się gryźć, ja pierdolę.
Wiesz, o co chodzi. Barabarabum, barabarabum. A dasz jedno żelazo?
Nie. Dobra, napierdalam się z tym pająkiem. Pół H P mi zabrał.
No to, to jest hard, trudny po angielsku.
Kolejny pająk jakiś nabombany. One wszystkie jakieś na, na prutę kurwa chodzą. Buraku pierdolony.
Te buty założę, aby mi nie bolały stopy od chodzenia.
Dobra, idę spać.
Gdzie jest żelazo?
<laughs> Jak się wjebał, kurwa! <laughs> Że Y się w ogóle nie rusza. Gdziekolwiek nie pójdziemy, to już stoi w miejscu. Widzisz to?
No bo Y to jest kurwa wysokość zjebie jeba.
Ja pierdolę.
A, ja pierdolę. Ale jestem pojebany. Jakbym cię wyjęło, to bym cię zabił. Z mojego metalowego miecza.
Masz podtrzymać?
O, nie byłem się.
tysiąc siedemset, tysiąc trzysta, tysiąc czterysta, tak?
<laughs>
Ale odbiór.
Łączność się przerwała, bo jest w Skype'ie. <laughs>
Ja mam diamenty.
No a na pół siedzimy, więc nie wiem, co się kurwa cieszysz.
Ty, aby tego jebać tego golema?
Oła!
Dobra, y, minus tysiąc osiemset. Na ile tam to drugie było?
No to ty kurwa!
A ty gdzie jesteś, kurwa, buraku cukrowy?
To co, biegniemy dalej, nie? Tam.
Biegniemy.
Przecież jeszcze mamy czas, wow, wow.
Weź się uspokój.
For things that I said, I just want to be friends. So let's make amends and be bros to the end.
Bi.
Jaka góra, kurwa, wyjebista!
Może jak się coś tam... Ja się tam...
<laughs> Ale kloc wykurwisty tak z dupy.
Kurwa.
Szuka Maja sobie lata.
Wiesz co?
Się jasno zrobiłem nawet.
<laughs> Co to za kurwa krzywe drzewo, ja jebie.
No to kolejny kurwa, tak wiało stary, zobacz, wszystko, wszystkie liście w lewo.
No kurwa mać.
Pierdalaj stąd. Ja pierdolę, że Ma Marcin dźwięki do Minecrafta podkładał.
O, gdzie spierdalasz? Mój miecz sprawiedliwości cię kurwa dosięgnie. Kurwa walka. O bogowie. O chuj, oto jestem otoczony. Ale obroniłem, kurwa, ale się odwróciłem.
No.
Ja pierdolę, a M L G.
Aha.
<laughs>
Jak coś, to ja mam stak chlebka, co nie?
Można go, Marcin?
Wow, wi, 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 o kurwa, nawet tutaj jest. Ja pierdolę, jak ja się, ja się boję z nim napierdalać. Kurwa!
Każdemu stoi pała, let's go.
Płaski teren, ole wyjebałem. Co tam masz?
Ty kurwo.
Ja pierdolę, ile tu karpi pływa. O kurwa, statek w powietrzu, co jest kurwa? W skałę lodową się pierdoli Titanic.
Pszenica.
O, sorry. O ty kurwo. Idę na, idę na dno. Ale zajebiście, tu nic nie ma.
Orzeczka. Ja woda krzaczka.
Woda krzaczka mieszkała. Kaczka dziwaczka. Ale kurwa ściana. Ja pierdolę.
No kurwa, zajebałem sześć pierdół z rzędu, zaraz się po... Ale soczysta nektarynka, ja pierdolę.
Ale szybkie paluszki, co kurwa? No powiedz, że ci nie zaimponiłem, co?
No.
O, to jest jakiś statek, ale mam go głęboko kurwa w dupie. O kurwa! Kurwa! Trzy małe zombie, ja pierdolę, ale mi napadły. <laughs> Adrian, you are my hero.
A dlaczego pan nie ćwiczy nóg? Bo nie zamierzam niczym nikim spierdalać.
Ale wy kurwista dziura. A, a, a! Borówki jebane. Ej, czy zombie pływające mogą zniszczyć, zniszczyć łódkę jak płynę?
Nie wiem, zapytaj się ich.
Ej, łódka mi się utopiła, co jest kurwa?
Ale tu, Klaudek, bardzo dużo jest tych kebabowni i
No mówię ci.
To jest cały biom z tym zapadającym się śniegiem. Kurwa, nie da się chodzić. Ja pierdolę, co tu się dzieje?
Co się kurwa odpierdala? Popierdoli mnie przecież.
Co macie na obiad? Pierdol.
Codziennie na mieście opierdala coś.
Tutaj pałę.
Co za model łódki, że cię wyprzedzam. Przepuść mnie na lewy.
<laughs>
Wiesz co, ja się Klaudek pierdolę.
Oj, pardon. Ej, musimy iść spać w tą noc?
W tą piękną noc bez ciebie.
Nie! Dobra, musicie się przespać, szybko!
No.
No i urato.
No ale i tak, co to za różnica? Na chuj to budujesz tu, jak i tak jak musisz lawę wody przynieść stamtąd, kurwa.
<laughs> Wy zaczęliście się kłócić, nawet nie zaczęliście tego portalu <laughs> robić.
Kto będzie miał pierwszy, ten jest wykurwistym koksem.
<laughs> Co ty, Marcin, kurwa, robisz?
Mam.
Mój jest, ja go mam w ekwipunku, jest mój, ja go znalazłem.
Wypadł. No kurwa.
Na minus tysiąc dwieście...
Kurwa!
Oj, panowie.
Znaczy Bastion. Kurwa, coś we mnie...
Kurwa, nabrałem trochę szacunku do was.
O kurwa, ale las gęsty.
O kurwa, las goni nas.
<laughs> Się wjebałeś.
Dobra, mikstura ognioodporności. A, bo ty masz rzucaną, dawaj.
A ty...
Chodź tutaj.
A ty jesteś, a ty jesteś pojebany, że chcesz przez to płynąć.
Ty masz jedną rzucaną w ekwipunku. To jedną rzuć... To jest w razie... <laughs> A to jest wolne, kurwa.
No ty jesteś chyba pojebany, że kraulem będziesz w lawie pływał.
Kurwa, blazy. Kurwa, kolejne.
Nie jest pierdol.
Mhm.
Ty!
Możliwe.
Nie, one mają wyjebane.
Kurwa. Jebane dziki, pierdolę was.
Mogę nawet shielda sobie zrobić. <laughs>
No ty jesteś kurwa idiotą. O kurwa. Klam, klam.
Gdzie wy jesteście? Patrzcie w górę.
What the hell? Czy to Spider-Man?
Ja pierdolę!
Plecy! Plecy!
Kurwa! Plecy!
Nie! Co to za model łódki?
<laughs>
Jakie wiosło, wariacie?
Kurwa, Nimbus. Nimbus, kurwa, dwa tysiące.
Eee, ty jesteś chory!
Nie.